Hejka kochani, ostatnio miałam przyjemność wziąć udział w największych targach fitness w Warszawie i dostałam tam zaproszenie od mojej firmy, z którą współpracuję i tutaj również mam paczuszkę od nich, za to, że ich tam wspieram w jakimś stopniu, za to, że możemy się nawzajem tak naprawdę wspierać i chciałam Wam pokazać, co mam w środku, ale jeszcze przed tym chciałam Wam powiedzieć, że miałam tam na tej hali dużej, tam było kilkaset różnych stoisk i ja na swoim stoisku promowałam swoją firmę i tam miałam swoje występy w dwa dni. Ogólnie zaczynaliśmy od piątku do niedzieli, ale w piątek, cały piątek musieliśmy wszystko rozkładać, a dopiero sobota, niedziela były targi i nasze stoisko dopiero ruszyło tak naprawdę. Więc przechodzimy do rzeczy, żeby nie przedłużać. Pierwszą rzeczą jest nasza firmowa bluzka, w której chodziliśmy tak naprawdę. Zwykła czarna tutaj z napisem, logiem. To jest rozmiar S, ale naprawdę duża, ale bardzo fajna. Odkładamy na bok. Kolejną rzeczą jest taka bluzka, która jest i na treningi, i na wyjścia, jakieś imprezki czy coś takiego, Sylwester, wiecie, te sprawy. I nie mają pleców, tak mniej więcej wyglądają. Na moim Instagramie możecie zobaczyć, Instagram <laughs> Oliwia Prędki. Tak się prezentuje ta bluzeczka. Jest bardzo błyszcząca, jak widać. Druga bluzeczka jest bardziej, wzięłam ją w sumie bardziej pod kątem treningów, bo ta to jednak na takie wyjścia, a ta to faktycznie na treningi, welurkowa, zielona. Z tyłu również ma plecki takie odkryte i to jest regulowane, wszystko można sobie samemu zawiązać. Tak się prezentują. Lecimy dalej. Następną rzeczą są kolarki. I są naprawdę piękne, od przodu wyglądają tak, są lekko przed kolano. Tutaj mają gumkę w pasie i siateczkę po boku. Mają kieszeń też po boku siateczki, z drugiej strony dokładnie to samo. Z tyłu mają ściągacz na pośladkach. I tak się prezentują. Mam również drugie kolarki welurkowe, niebieskie. Jak widzicie, tutaj jest kolor niebieski, zielony, bo często się myli to jednak w kamerze. Jest naprawdę przyjemny materiał. Po bokach również jest siateczka z kieszenią. Tutaj można sobie schować, jak widzicie, na przykład telefon, nie wiem, magnezję może. Ale w takich kolarkach nie tylko można chodzić na treningi, ale również normalnie do szkoły czy na dwór gdzieś wychodzić można. Więc tak wyglądają. Tutaj mam również scrunchies, czyli takie gumki do włosów. I wzięłam sobie takie kolorki, ponieważ mam też takie stroje do pole dance i po prostu będę sobie ubierać na treningi. Jak wezmę sobie zielony strój, to zieloną gumkę, ale na co dzień na pewno też będę nosić.
Również mam szmineczki. Mam dwie, bo gdzieś mi się zagubiły w całej siatce, ale tak wyglądają firmowe szmineczki, które były jako dodatki. Jak ktoś przyszedł na nasze stoisko, to dostawał paczuszkę malutką. Tak wygląda, zwykła przeźroczysta, zapachowa. Sobie tu odkładam. O, widzicie, mam następną. I uwaga, żeby wejść na targi, każdy musiał mieć jakiś bilet lub plakietkę. I musiałam mieć plakietkę, bo jakbym jej nie miała, to nie mogłabym wejść. Jakbym z nią, bez niej wyszła, to bym już nie weszła i sobie wzięłam na pamiątkę. Miałam mieć plakietkę influencer, że tam występowałam, ale coś tam się pokomplikowały sprawy. I uwaga, mam również taki strój, za mały niestety, bo jest to rozmiar X S, a ja bym potrzebowała S-ki, ale jest naprawdę przepiękny, neonowy, żółty. Tutaj ma siateczkę po bokach. Jak widzicie, są lekko <laughs> wycięte. Strasznie fajne, błyszczące cekinki mają. Gumki tutaj na krzyż i zobaczcie, jaki ładny wzór. Są również gumki po boku i to się nakłada na krzyż, na brzuch. Tak się prezentuje dół stroju. I uwaga, góra stroju wygląda tak. Jest to również rozmiar X S, a ja bym potrzebowała X S. Więc będą mi szyli nowy strój. Zobaczymy kiedy, może już są w trakcie szycia. Będę Was informować na pewno na Instagramie. Tak wygląda tył stroju, jest to z gumką, spinane tylko na szyi, bez jakichś tyłów tam skrzyżnych czy coś, po prostu puste plecy. Ale jest naprawdę piękne, jak widzicie sami. Kolejną rzeczą są to takie majteczki, również z neonem, welurkiem fioletowym i siateczką po boku. Tak się prezentują. Z przodu są bardziej wycięte niż z tyłu, bo jak widzicie, z tyłu są zabudowane. Tak wyglądają. I uwaga, również nie mogli zapomnieć o mojej mamie, więc moja mama też dostała swoją mini paczuszkę. Tak się prezentuje. Jest w naprawdę ładnym opakowaniu. I pokażę Wam, co jest w środku. Tutaj mi wypadła jedna rzecz z środka. I uwaga, uwaga, w środku jest aż sześćdziesiąt, są aż sześćdziesiąt cztery krówki. Są <laughs> naprawdę przepyszne, wszyscy w domu je uwielbiamy. Tak wyglądają.
Nie dość, że piękne, to jeszcze pyszne. Uwaga, pokażę Wam, ile ich tu jest w środku za chwilkę. Są również zdrowe ciasteczka. Zawsze jak coś kupujecie na stronie, to dostajecie do zamówienia ciasteczka właśnie albo krówki, zależy na co traficie. I są to zdrowe oczywiście ciasteczka, krówki już niekoniecznie. Do tego moja mama również dostała swój balsamik do ust. I uwaga, takie perfumy. Takie małe, poręczne do torebki na przykład. I te perfumy, uwaga, powiem Wam taki sekret trochę, że wszystkie stroje zawsze są psikane właśnie tymi perfumami i zawsze jak dostajecie paczkę i tylko otwieracie, to pachnie na całe mieszkanie. Więc tak właśnie to są te perfumy. Uwaga, tutaj położę i o, patrzcie, jest ich więcej tutaj w środku i patrzcie, ile tych krówek. <laughs> I piękny woreczek. Więc to jest wszystko z tego, co dostałam. I w sumie aż tyle rzeczy i bardzo dziękuję. A tutaj zobaczcie, co jeszcze dostałam. W sumie dostałam, wygrałam, bo można było brać y, jakieś tam konkursy były też na tych targach. Każde stoisko miało jakiś swój konkurs i stwierdziłam, że pójdę się przejść na inne stoiska i wygrałam taki lore, roller, masażer, można się tym rolować zawsze po treningu i każdy sportowiec powinien w sumie mięśnie rozmasowywać. Jeszcze nie odpakowany, specjalnie czekałam, żeby nagrać odcinek i właśnie będę tego używać po odcinku. Ja, mój brat, moja mama, wszystkim nam się przyda i sprawdzimy, naprawdę sprawdzimy. A można było wybrać sobie kilka rzeczy, bo można było wybrać gumy, właśnie roller, jakieś naprawdę różne, różne rzeczy, ale ja stwierdziłam, że zaopatrzę się w roller jednak, bo bardziej mi się przyda niż guma jakaś do treningu. No, więc w sumie to na tyle w tym odcinku. A, i pamiętajcie, że z moim kodem Oliwia piętnaście macie aż piętnaście procent mniej na zakupy. I jak widzicie, tutaj taką kolekcję mam nową do swojej garderoby. <laughs> No, to pa!